Hello everyone. Today is gonna be epic. Because stary zapierdala z łopatą.
Ogólnie Bartosz trzeba nagrać wstęp do vloga, bo ja nie mam gadane dzisiaj. Możemy coś opowiedzieć o Secret Spocie, jeżeli chcesz.
Cześć.
Możesz coś opowiedzieć.
A, masz nagrywanie.
No.
Cześć widzowie. Dzisiaj jesteśmy na Secret Spocie
Czekaj, wyłączę piastę, żeby cię było słychać.
i jeździmy sobie i zbudowaliśmy sobie startboxa ogólnie.
Ogólnie to można powiedzieć, od kiedy to się zaczęło. Ta cała tutaj trasa. Kiedy to się zaczęło? Od jakoś kwietnia.
No ogólnie się zaczęło tak, bo jedną trasę frajerzy leśnicy, znaczy w sumie nie frajerzy leśnicy, tylko frajerzy konfidenci podwalili na nas.
Dla nas i musieliśmy sobie gdzieś zbudować tą nową trasę.
A z racji, że to takie zadupie, że tu nawet nic nie chodzi, idealne miejsce.
Tak.
I no, tyle z wstępu i odcinek będzie. Nie wiem.
I ogólnie co do tego, jakby się ktoś przyczepiał, że wszystko zawalone liściami, to się nie opłaca na razie grabić liści, bo na przykład tutaj tą całą trasę grabiłem wczoraj, a wygląda jak wygląda, więc wolę poczekać, aż wszystkie liście spadną i wtedy to zgrabić, niż kurwa grabić to codziennie.
Zobaczymy. O kurwa!
O kurwa! Ja pierdolę!
O ja pierdolę!
Uwaga!
Przejechać pod tamę i wjechać tam.
Jesteś Żydówką, bo czuję do ciebie pociąg.
Dobra, pierdalamy.
No kurwa.
Ja! Dredziasty prowadzi! O, po mordzie dostałem.
O.